No cześć. Śmieszna sprawa. Obróciłem... Tak się przygotowuję tylko do tego, żeby go tu zacząć rozkręcać. I obróciłem go na plery i śrubka wypadła. Taka o. A patrzcie, jak fajnie wybrzuszyło się. O kurwa. Pa. Się ledwo trzyma. Dobra. Biorę sobie zestaw operacyjny. Ale to pierdolnie. Mam takie narzędzia precyzyjne. Ale lampa, co nie? Ale lampa. A kurwa. No nie no, fajnie, nie? Te to widać, że nowe, a to? Chłopie. Patrz, tu się ten... To poszycie tutaj się rozerwało w ogóle takie, nie? Tu też już pynko. O, fa. Tu widać w tym miejscu. W tym miejscu widać, o, widzisz? Kurwa, ona się normalnie... Jak Titanic. Na pół. I się tu, patrz, jeszcze tu nie jest przykręcone. Ty, a może ta śrubka... Ty, może się gwint wyłamał tu gdzieś. Bo, bo, bo tu jest, tu jest... Tutaj nie przykręciłem, bo się nie dało, bo... Bo jest yy, wada tam pół milimetra. Tu jest przykręcone wszystko. O kurwa. Patrz. Ta śrubka, nie? Ten trzymak na tę śrubkę, on jest wygięty. On jest wygięty normalnie. A to to... Nie no, ciekawe rzeczy tu się podziały. Skąd ta śrubka, nie? Skąd ta śrubka? Nie mogę wyjąć suczyska. Tu jest śrubka, o. Ona się tam wżarła w płytę główną. No i mamy problem, kurwa. Nie mogę wyciągnąć dziadostwa teraz. Ale balon fajny, kurwa. Ja pierdolę, ludzie, patrzcie, wy, wypiłowałem. Pa. Tak kręciłem, czekajcie, ja wam coś pokażę. Pa to. Kremówka, o kurwa. To bomba. O ja pierdolę. Patrzcie, wziąłem... Byłem gotowy użyć tego, żeby to gówno wyciąć, nie? Ale znalazłem jeszcze to w skrzynce. Podwadziłem dziadostwo, nie? Podwadzałem, podwadzałem i tak, kurwa, tak odkręcałem skurwysyna, że się, <laughs> że się to... Patrz. Że się to gówno... O. Tak kręciłem, że wykręciłem. A mówię, wiedziałem, że to z jakiegoś gównolitu. Dobrze jest. Teraz mogę wymienić nówkę sztukę, pa. Jak nowa, jak wygląda. Kurwa. Jakaś taka ciężka jest.
No, po, może podobnie, nie wiem, kurde. No patrz, baterię wywaliłem, teraz ta suka nie chce wyjść, patrz. I się kręci, kurwa, i się kręci, no. Może to trzeba tak kręcić, aż się w końcu wykręci samo, nie? Nie no, no. No suka się kurwa nie poddaje, nie? Zaraz wezmę tę płytę główną. Zaraz ją wykroję, kurwa, z tej płyty głównej, kurwa. Tu chyba nie ma żadnych obwodów akurat. Się wkurwie. Dobra, no już trudno, no śrubka mnie pokonała, no. Będzie tam... Będzie tam sobie siedzieć chyba pokres czasu, no niestety. Trochę ją tam dobiłem bardziej, no. A, młotkiem się pierdalnie, będzie git. Dobra. Generalnie to to jest za mocne, nie? Tu se przykręciłem, spoko było. Tu nie chce się wkręcić. I tu też nie chce się wkręcić. A tu nie mogę. Więc została opcja tutaj, ale tutaj jest... Yy, nie, nie, na, nie nachodzi na siebie. Otwory na siebie nie nachodzą. Więc trzeba to trochę rozrobić. Tutaj będzie jakimś czymś. Na przykład tym. O, będę tu mymlał. Aż to trochę roz, rozepcham i bateria będzie na dwie śrubki. No i gitara. Najwyżej się taśmą sklei. Wymiana baterii zakończona sukcesem. Mamy jedną nadprogramową śrubkę. Yy, można to już zamykać, yy, prawda, pokryweczką. No. Yy, a to będziemy trzymać w domu, dopóki nam nie wywoła pożaru.